Moi kochani, dzisiaj pierwszy czwartek miesiąca czerwca. Chcemy radować się wielkim wydarzeniem w naszej, w naszej wspólnocie. Dla naszej wspólnoty został ofiarowany obraz błogosławionego Romana Sitki. Nie będę tutaj, witam pana Tomasza Felczyńskiego z Arcybractwa Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa, który jest głównym inicjatorem tego przekazania nam obrazu błogosławionego Romana. I bardzo proszę, aby ideę tego umiejscowienia obrazu u nas, aby Pan nam króciutko przedstawił.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Tomasz Felczyński, jestem z parafii Miłosierdzia Bożego z Woli Rzędzińskiej od księdza Stanisława Szufnary. Tam jest wspólnota Straży Honorowej od dwudziestu dwóch lat. Jestem zelatorem w tej wspólnocie, a od dwóch miesięcy jestem diecezjalnym zelatorem Straży Honorowej. W naszej diecezji jest około czterdziestu dwóch ośrodków Straży Honorowej. Jest ze mną siostra Renata Luszowiecka, świecka karmelitanka z parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa na Rzędzinie. Należy do grupy Błogosławionego Romana, która istnieje tam prawie od dwóch lat. Chciałbym podzielić się dobrem, jakie doświadczaliśmy i doświadczamy za wstawiennictwem błogosławionego Romana Sitki. Od dwa tysiące siedemnastego roku szczególnie modlimy się właśnie do błogosławionego Romana. Odkrywamy jego świętość i w dwa tysiące dziewiętnastym roku za jego wstawiennictwem prosiliśmy, aby w Seminarium Duchownym w Tarnowie powstała Straż Honorowa, gdyż to było pragnienie błogosławionego Romana, rektora, aby, aby serce każdego kleryka i kapłana było zakotwiczone w Najświętszym Sercu Jezusa.
Także za wstawiennictwem błogosławionego Romana zostało poświęcone seminarium duchowne w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Ksiądz rektor należy do Straży Honorowej oraz ponad trzydziestu kleryków. Chciałem wspomnieć jakby zapomnianą postać, taką zakurzoną perłę diecezji tarnowskiej. Szczególnie błogosławiony Roman wyprasza powołania kapłańskie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zaczęliśmy się modlić w diecezji za wstawiennictwem błogosławionego Romana we wszystkich wspólnotach Straży Honorowej w diecezji o powołania kapłańskie. O to prosił nas biskup Saratelski, delegat Episkopatu Polski do spraw Straży Honorowej, a także w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy mieliśmy pielgrzymkę do seminarium duchownego, ksiądz ordynariusz biskup Jeż kładł nam na serce sprawę pierwszych czwartków, pierwszych piątków i modlitwy szczególnej o powołania. I wtedy właśnie doświadczyliśmy, że przemożnym orędownikiem w sprawie powołań jest błogosławiony Roman Sitko, a także Matka Boża Tuchowska. I na tym obrazie z tyłu znajduje się dedykacja ze słowami błogosławionego Romana, które y, napisał, będąc w więzieniu już przed wywiezieniem do obozu do Oświęcimia, w tarnowskim więzieniu, do Matki Bożej Bolesnej modlitwa. Matko, współczuję serdecznie w boleściach Twych bez miary, naucz mnie cierpieć statecznie według świętej nam wiary, znosić krzyże me pragnę szczerze i umrzeć w naszej świętej wierze. Niech cierpimy z Tobą wraz, a w cierpieniu wspieraj nas, bo tego weźmiesz do nieba, kto spożył gorzkiego chleba. To są słowa z duszy, z serca napisane przez błogosławionego Romana. I czcigodnym księżom, wam, drodzy kapłani, seniorom, w dowód wdzięczności za wasze powołanie i kapłańskie życie poświęcone Jezusowi i dla Jego chwały oraz aby za wstawiennictwem błogosławionego księdza Romana Sitki, który oddał życie za kleryków i Wyższe Seminarium Duchowne w Tarnowie, abyście wypraszali nowe, liczne i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne dla diecezji tarnowskiej. Ofiaruje Arcybractwo Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa Diecezji Tarnowskiej oraz Grupa Błogosławionego Romana z parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa z Tarnowa Rzędzina.
Na koniec chciałem taką osobistą refleksję przekazać Wam, kochani kapłani. Zapewne w swoim życiu byliście przyczyną wielu powołań zakonnych, misyjnych czy kapłańskich. Swoim świętym życiem, cierpieniem, ofiarą i przykładem na pewno wzbudziliście wiele powołań. Dlatego je, jesteśmy tutaj, aby Was prosić, abyście nie ustawali w tej modlitwie, gdyż czas jest taki, że ubywa powołań kapłańskich. Są trudne czasy, a Wy jesteście skarbem Kościoła. Wasze cierpienie, wasze doświadczenie życiowe, wasza ofiara może najwięcej. Dlatego właśnie zwracamy się do Was, aby Wam okazać wdzięczność za Wasze kapłaństwo. Całujemy Wasze święte kapłańskie dłonie i prosimy, abyście nie ustawali właśnie w modlitwie, w ofiarowaniu swoich cierpień o nowe, liczne, święte powołania kapłańskie. Amen.
Bóg zapłać. Pani Renacie i Panu Tomaszowi bardzo serdecznie dziękujemy za ten dar i myślę, że w naszej kapłańskiej wspólnocie troska o powołania, o kolejne powołania kapłańskie, o świętość życia kapłańskiego jest każdemu z nas bardzo droga i bliska. Dlatego myślę, że ten obraz w każdy pierwszy czwartek będziemy sobie tutaj na naszym nabożeństwie wystawiać i przez przyczynę błogosławionego Romana będziemy orędować, prosząc o nowe, liczne, święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Bardzo serdeczny Bóg zapłać. Teraz e, porządek dzisiejszego nabożeństwa. Teraz e, poświęcę obraz błogosławionego Romana, potem będzie wystawienie Najświętszego Sakramentu, e, nabożeństwo czerwcowe, chwila adoracji w ciszy, potem modlitwa o powołania przez orędownictwo błogosławionego Romana i błogosławieństwo końcowe. Wspomożeni naszym w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
módlmy się. Boże, źródło wszelkiej łaski i świętości, wejrzyj z dobrocią na nas, którzy przygotowaliśmy ten obraz błogosławionego Romana, aby go pobłogosławić. Pozwól nam doznawać wstawiennictwa tego, który stawszy się przyjacielem i współdziedzicem Chrystusa, jaśnieje jako świadek życia zgodnego z Ewangelią i nasz orędownik u Ciebie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Kłaniam się Tobie.
Tobie.